Moi kochani, z okazji świąt życzę wszystkim mnóstwa ciepłych chwil w rodzinie, wigilijną wieczerzę, pięknej choinki, wymarzonych prezentów, ale przede wszystkim zdrówka, spokoju, radości, miłości i spełnienia wszystkich marzeń. Zdrowych i spokojnych świąt i oraz wszystkiego, wszystkiego, wszystkiego najlepszego w nadchodzącym nowym roku. Dużo spokoju, dużo zdrówka, oby nadchodzący rok był lepszy, a te święta pełne nadziei. Życzę Wam Gosia wraz z mężem, wraz z naszą <laughs> kochaną kotką Rysią. Dzisiaj, jak widzicie, vlogmas jest taki, że właśnie chciałam Wam pokazać te wszystkie ozdoby, które, które wiszą na choince. Nie powiesiłam moich poinsecji, <clears throat> ponieważ już nie zdążyłam. No i chyba też nie bardzo by się zmieściły. Choinkę ubierał mój mąż, także tutaj starał się pozawieszać wszędzie moje, moje, widzicie, zawieszki, moje ozdoby, moje tutaj śnieżynki, moje gwiazdeczki. Także gdzie tylko mógł, to, to wszystko zawieszał. Widzieliście też, widzieliście też stroik, który jest u mnie na stole. A ja chciałam Wam podziękować bardzo za ten wspólnie spędzony czas, za te wszystkie miłe słowa, które do mnie kierowaliście. Dziękuję Wam wszystkim raz jeszcze. Mam nadzieję, że Was zainspirowałam w wielu przypadkach. Moje prezenty jeszcze czekają na spakowanie. Stół świąteczny u mnie będzie jutro, więc pewnie na Facebooku wrzucę zdjęcie mojego przystrojonego stołu, żebyście też zobaczyli, jak wykorzystałam, wiecie, te obrączki na serwetki, żebyście zobaczyli właśnie, jak się prezentuje ten stroik na stole już świątecznym. A także pokażę Wam prezenty, które spakowałam. Także jeszcze, jeszcze śledźcie mojego Facebooka, mój Instagram, bo tam postaram się wrzucać w resztę wszystkich ozdób. Także jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego dobrego na święta. Życzę Wam spokojnych chwil, spokojnych świąt i wszystkiego dobrego. Dziękuję Wam raz jeszcze i zapraszam na kolejne filmy. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia.